No i tę paletkę też, tę paletkę. Wszystkiego dobrego, co was... Żegnam się z wami. <clears throat> Coś ze słońcem, jakiś kiss, sunset kiss, coś takiego.
Hej, hej, witajcie. Zapraszam Was dzisiaj na film z cyklu Przegląd toaletki, a konkretnie przegląd brązerów. Na wiosnę, lato lubimy troszkę opaloną skórę, rozja-, rozświetloną, taką złocistą, apetyczną, może nie do końca czekoladową, ale taką fajną, wiecie, śniadą. Nie pokażę Wam, przynajmniej w tym filmie, brązerów, które są umieszczone w paletach tak zwanych wielofunkcyjnych, czyli do twarzy lub do oczu i twarzy. Ponieważ no, jeżeli by Wam się spodobał jakiś brązer, to kupić całą paletę, no nie bardzo. A z tych pojedynczych myślę, że i tak coś możemy wybrać, jak nie dokupić, to poszukać w szufladach. A w dodatku film z brązerami, z przeglądem brązerów był u mnie na kanale, jak dobrze sprawdziłam, dwa lata temu. Więc myślę, że wszystko to składa się na dobrą okazję, aby nagrać aktualizację, ponieważ no dużo, dużo rzeczy mi odeszło, dużo produktów mi odeszło. Oddałam, rozdałam, wyrzuciłam i byłam troszkę w szoku, jak wyjmowałam to wszystko, że mam tak mało. Myślę, że taki film Wam się przyda, spodoba, to poproszę łapki pod filmem, subskrypcję kanału i włączenie dzwoneczków. W takim razie zostańcie ze mną, zobaczcie, jakie mam brązery i zapraszam do oglądania dalej. Zanim przejdę do kremowych brązerów, serdecznie pozdrawiam Dominikę. Pijemy dzisiaj, kochana, kawkę razem. Zdrówko Twoje. Mam kubeczek z napisem najlepsza mama na świecie. Taki mi się wziął z kuchni. Już mam trochę upite. Upite, <laughs> tak. Kawa parzona ze śmietaną trzydziestoprocentową. I jeżeli ktoś z Was chciałby mi postawić kawkę wirtualną, to zapraszam do linku pod filmem. Zacznę od kremowych brązerów Stars from the Stars. Kremowy brązer ja mam w odcieniu zero dwa Definicja. Tak wygląda kolor w środku. Trzeba go troszeczkę pomasować, żeby on się tak jakby nie rozpuścił, ale tak zmiękczył. O, tak wygląda na palcu i tak wygląda na swatchu. Na okres wiosenno-letni zmieniłam ustawienie w pokoju całego swojego stanowiska do nagrywania makijażowego również, takiego na co dzień, no ponieważ jest już bardzo, bardzo długo jasno w pokoju i y, musiałabym non-stop włączać lampy, siedząc z boku. Y, lubię się rano malować do dziennego światła teraz, no i nagrywać też przy okazji będę w takim ustawieniu. Troszkę zmian się przyda, troszeczkę będzie tak, no ja w podglądzie widzę fajnie, no jest pochmurno na dworze, ale i tak myślę, że światło jest ok. Dajcie znać.
I w ogóle dajcie znać, teraz jak przeglądacie, czy coś macie. No, z tego, co ja będę pokazywać. Kolejny brązer to jest Stars from the Stars również. Moon Touch Liquid Bronzer i to jest odcień zero dwa Neutral Bronze. Mamy tutaj taki aplikator Jumbo. To od razu dam na, od razu dam na, dło-, na, na rękę. O, troszkę tu rozmarzę. Claresa Cheek to Cheek, który teraz jest non-stop u mnie w użyciu na co dzień. Jeszcze tyle. No myślałam, że go zużyję w kwietniu, ale niestety. I tutaj mamy. Bardzo go lubię. Tutaj coś stricte do konturowania. Bardzo chłodny brązer Sheglam. Ten odcień nazywa się Soft Tan. Tak, i ostatni brązer, słuchajcie, kremowy Inglot. To jest odcień dwadzieścia trzy. Ktoś lubi delikatny, to on jest właśnie taki delikatny. No i to są wszystkie moje kremowe brązery. Jeszcze sobie zobaczcie, bo ja to ścieram. Teraz miejsce robię dla y, brązerów sypkich, znaczy y, suchych, prasowanych. Jeszcze jeden produkt, o którym zapomniałam, bo leżał w innym miejscu, w szafeczce, nie przede mną, y, wyjęty. Najnowsza kolekcja y, brązująca z Oriflame, Giordani Gold Essenza, na dziesięciolecie wydania perfum Giordani Gold Essenza. I to jest, to już jest taki tint do skóry, więc no nie można go nazwać w sumie brązerem, ale ja Wam pokażę, że on daje, wycisnę tylko trochę, taki rdzawy się wydaje, już Wam go pokazywałam. On jest do brązowienia ciała i w sumie stwierdziłam, że najlepiej go użyć i rozprowadzić tak palcami po prostu. O, patrzcie, jaką daje piękną opaleniznę i zapach jest super. No, dla porównania, widzicie? Dobra, trochę poćwiczę.
Do dzisiejszego filmu powinnam się przybrązowić. Niestety nie zrobiłam tego, bo, bo jest ponuro na dworze. Nie wiem, czy to dobry, dobre wytłumaczenie, ale no tak mi się w głowie y, zrobiło, że no po co? Po co się opalać, jak jest pochmurno? <laughs> Brązery prasowane. Pielęgnacyjny puder brązujący do twarzy i ciała z Lidla, tak? Cien, czy cień, cien. To jest odcień zero trzy numer. Tak wygląda. Troszeczkę rozświetlający. Taki ładny, czekoladkowy, nie? O. Nie wiem, czy je można dostać. Pokazuję, bo mam. Kolejny brązer, bardzo ciekawa propozycja. Ja go trzymam, bo kiedyś go widziałam u Julii Beautuberki, jeszcze nagrywała i ona go polecała. To jest Ekocera Bali. Także najpierw te chyba rozświetlające polecimy. Mm. Jego to tylko tak tyci, tyci muskać. Naprawdę, ale jest piękny. No to taki brązowy rozświetlacz. Ale zastosowanie oczywiście można na niego znaleźć. Też przyznam się, że go nie używałam zbytnio, ale no zobaczymy. W tym roku postaram się go trochę poużywać. Dalej coś bardziej rozświetlającego. Million Dollar Body. To jest oczywiście Wibo, mój ukochany Body Bronzing Highlighter. No highlighter, ale wiecie co, to jest taki, to jest takie miękkie. O. I to ja daję na, w lato na dekolt. Mhm. Takim pędzlem rzadkim, puszystym, żeby tylko sobie iskiereczki. Tak to wygląda. I a propos Julii, tak się złożyło właśnie, że znowu ją wspomnę, bo od niej mam tutaj ten Pastel Tropic. Pastel Tropics Brightening Powder, rozświetlający puder od Madzi Wołosewicz we współpracy z Lovely. Ale słuchajcie, on jest ciemny, więc ja go tutaj zakwalifikowałam do brązerów, chociaż ja bardzo lubiłam, jak byłam mocno opalona, boki twarzy sobie tym opruszyć. No jest delikatny, ale musiałam go tu pokazać. No, no musiałam. Z kolekcji takiej pszczółkowej, jakoś nie miałam serca się z tym rozstać, Lovely. Jest tutaj taki kolorek i to jest też taki puder brązujący.
No to zaliczyłam to do, też do brązerów. No bo można się brązowić, prawda? Nie, że tylko konturować. Dalej coś rozświetlającego, jak ja mam dużo w ogóle rozświetlających. Yy, Physicians Formula. Made in China. Light Bronzer. Tak wygląda w opakowaniu. O, ładnie jeszcze pachnie. I gdzie ja tu mam wolne? Tu już. O, widzicie, no ten jest taki podobny troszkę do tutaj do tych, <laughs> do tych. Nie jest stricte, że wiecie, brązer yy, konturujący. Ale mało mam tych produktów. Co ja zrobiłam? Tak, bo wiecie co, ja często, gęsto używam po prostu z palet wielofunkcyjnych do twarzy brązerów, więc takie pojedyncze mogę mieć rozświetlające. Tutaj brązer, który bardzo, bardzo lubię. Pierne Bronzing Powder Shimmering. Tak wygląda. O, on jest taki gładziusieńki. I on, powiem Wam, jest y, świetnym produktem na lato, ale do konturowania się nadaje. Tak. On bardzo fajnie wygląda, podobny jest do tego, nie? Y, fajnie się nadaje do konturowania właśnie, mimo że jest lekko rozświetlający i taki letni. Golden Rose Mineral Terracotta Powder. Ja miałam wszystkie odcienie. Rozdałam, wydałam, zostawiłam sobie tylko ten najciemniejszy. Delikatny, ale można go też używać jako lekki brązer. Na przykład najpierw tym, potem tym, połączyć, kombinować. O, jakiś stary brązer. Glam Shop Nude, Glam Shop Mandala, tak? Nude. Puder brązujący. To jest, oj, z lusterkiem, tak. <laughs> To jest duże, bardzo duże. Trzeba będzie, słuchajcie, wyjąć, bo ładny kolorek. Tak, na lato rozświetlający, ale bardzo ładny też. Trzeba będzie pozużywać naprawdę. Jeden brązer, który mi został z kolekcji, Bell dla Biedronki, słuchajcie. No, wszystko resztę wydałam. Te kontury, brązery, te z tych różnych kolekcji, te brązery. Wszystko wydałam. Bo leżało. Ja mówię, kupię do testu z Bell, z Biedronki, a potem leży. Ale tego jakoś nie miałam sumienia, bo fajnie pachnie. Jest bardzo ładny kolor. O, taki. I to jest kolekcja właśnie ta K-pop, tak? No, Key Makeup. Kolejny brązer to kultowy Hoola Benefit. Też trzeba będzie pozużywać, bo no już ma trochę. Naprawdę ma trochę. Tak na palcu.
On jest ciepły, mhm. Ale fajny będzie też na lato. No, taka kolekcja.
I co, du- mało? Dużo. A tu mało. Na stole mało, na dłoni dużo. Na ręce.
Ok, i teraz coś, co można kupić też właśnie pojedynczo, więc wyjęłam. Tu jest Mary Kay paleta stworzona przeze mnie, tak? I tu mam właśnie brązer. W Mary Kay bodajże jest jeden brązer, jeżeli się nie mylę. I pokażę Wam, jak on się zachowuje. I tutaj dam go na koniec. Ładny kolorek też. Tylko że rozciera się do pomarańczu. Trzeba mieć to na uwadze. Więc bardziej skupić na przykład tutaj, a rozetrzeć w górę tak do pomarańczu, żeby się opalić. Mamy za sobą pojedyncze rzeczy i teraz takie paletki z bronzerami może pokażę. No mówię, na przykład paleta, która jest do twarzy i ma rozświetlacz róż, to nie będę pokazywała, ale palety, które mają same brązery i owszem. Więc mamy Catrice Holiday Skin. No tu akurat jest brązer i rozświetlacz, ale pokazuję Wam brązer. Te produkty nie są drogie, więc mogę już nawet Wam polecić całą paletkę, bo jest bardzo fajna. Dobra, zrobię ten rozświetlacz, bo będzie, że nie zrobiłam. No, bardzo ładne kombo. Kolejna paleta. Słuchajcie, bardzo lubię tę paletę Hean Contour. I ona ma trzy brązery do wyboru, do koloru, odcienia i w ogóle. I rozświetlacz. Rozświetlacz ma piękny. Lecę od najciemniejszego. No jeszcze tak pokażę. O, ten jest suchszy. I na końcu rozświetlacz. Trzeba uważać, bardzo się z nią delikatnie obchodzić, bo ten rozświetlacz się kruszy. Tak wygląda na palcach wszystko. To jest ten właśnie bardzo konturujący, szary. No i mamy rozświetlacz. Zróżnicowane odcienie i tonacje, i nasycenie, pigmentację. Także no, ta paletka jest bardzo fajna.
Co nie jest fajne? Kurczę, no muszę używać.
Ma Fashion Revolution. Zostawiłam sobie te dwie paletki. Nie wiem, mają coś w sobie. Mają w sobie coś, ja nie umiem się ich pozbyć. A w ogóle prawie nie używam. To jest najlepsze. Dajcie znać, czy macie tak z jakimiś produktami. To jest brązer, który wpada w różowe tony. I tutaj mamy rozświetlacz. No, coś takiego. Ciekawe, nie? Różowe tony brązer. Totalnie różowy brązer. Jeden, jedyny taki mam. Przeniosę się na tą rękę, bo tu mi niewygodnie. Jeszcze raz Wam zrobię. Brązer.
Rozświetlacz. I druga paleta ma Fashion Revolution. Do oczu paletę się pozbyłam, ale to nieważne. Tak mamy w środku. No mają coś w sobie. No nie wiem, czy ten marmur mnie tak... I rozświetlacz. Tak na palcach. I tu lecimy. No, brązer i rozświetlacz.
Ach, ty, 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 ty. Miałaś pokazać brązery, pokazujesz rozświetlacze.
Ale dobra, przynajmniej już tych paletek nie pokażę następnym razem. I kolejna paleta, którą no muszę pokazać przecież. Kobo Professional. Słuchajcie, Bronzing New. Tutaj mamy cztery brązery. I tak naprawdę wszystko, co do szczęścia potrzeba. Lecimy. Aha, to muszę to, czyli od tego.
Mhm, zły palec, dobra, teraz ten mały i ten.
Ten najbardziej masełkowy. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Albo y, trzeci, czwarty. Widzicie? Trzeci, czwarty. O. Dobra, pomieszam. No. Y, różne tonacje, nasycenia, pigmentacje. To też fajne do twarzy, naprawdę całościowy makijaż można zrobić. Taki cieniowany. Ostatnie dwa brązery w mojej kolekcji. Najpierw powącham, bo pięknie pachnie nam. I to jest Florida. Florida. Tak na palcu. O. Troszkę. Te produkty akurat, no te co ja mam, się sypią troszkę, więc trzeba uważać. I mój od lat ukochany odcień brązera z Glam Shopu, konturowni. Konturownię zużyłam, wykończyłam i brązer z konturowni dokupiłam. Jest to tak, konturowanie, czyli ten taki bardzo ciemny brązer, który był właśnie w konturowni. To muszę Wam zaznaczać, bo to ważne, nie? Jak ktoś szuka lub kochał ten z konturowni, no to jest taki. Ale nie wiem, czy jest do dostania. No, to jest neutralny, totalny brązer. I wcale nie trzeba się go bać, bo on taki fajny jest, jak się rozciera. Też go nie pachnie. Chociaż troszeczkę pachnie już namem z palety, bo tutaj mam dużo produktów, właściwie wszystkie znam, a jeden tylko Glam Shop. No i to wszystko. Tak. Szok, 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 prawda? To są wszystkie moje brązery. No i tamte kremowe, nie? Tutaj wcześniej były.
Kiedyś miałam całą szufladę, teraz już brązery mieszczą się z różami <laughs> i się cieszę. Ja Was przepraszam, ale muszę dograć już bez podpiętego mikrofonu. Zapomniałam oczywiście, bo gdzie indziej leżały, w szczególnym miejscu. Yy, najpiękniejsze dla mnie ostatnio brązery rozświetlające pudry Giordani Gold Oriflame. Mamy ten jaśniejszy odcień, niestety na opakowaniu nie widzę nazwy odcienia. Napiszę i już się zmyłam, tak, już pliki zrzucam i teraz dogrywam. Tak wygląda. Dla niektórych może być to rozświetlacz oczywiście. I teraz ten ciemniejszy, który mnie naprawdę powalił. Jest piękny, ten ciemniejszy odcień. O. I jeszcze dodam, że bardzo lubię kulki Giordani Gold, brązujące. Dodam, że lubię brązery w sticku. Mam Dazzling Brown z Oriflame, też tutaj wstawię. Niestety nie mogę Wam na żywo pokazać, bo pojechały do testów. To ja dziękuję za oglądanie. Napiszcie, co myślicie, czy Wam się coś spodobało, czy coś, mm, czy coś będziecie szukać z tego, co pokazałam.
O, jak zagwizdałam.
To jeszcze raz poproszę łapki pod filmem, subskrypcję kanału i włączenie dzwoneczków. Żegnam się z Wami, życząc Wam cudownej pogody, wszystkiego dobrego, co Was spotka. Do następnego. Hej, pa, pa.